Jo, jo, witam w kolejnym odcinku.
Widziano cię z towarzyszami. Podążasz drogą honoru.
Lecę od razu z następnym. Kończymy dokładnie w tym miejscu. W ostatnim odcinku dokładnie tutaj.
Pomagasz w psiarni?
Zdobyliśmy sobie Ufra... Przepraszam, powtórka. Zdobyliśmy sobie Wulfrada i zajebistą siekiereczkę, którą nie pamiętam, czy można ulepszyć, ale z- za niedługo to zobaczymy.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej Grani.
O ile pamiętam, to tu się ulepsza?
Ten tytuł należy się Eorlundowi Siwowłosemu. Jego stal jest legendarna.
O.
Ja chcę tylko dostać szansę.
Chwila, gdzie się ulepszało? A, tutaj, no tak, ma, ma to sens, dobra. Nie mogę go ulepszyć. No to kurwa niedobrze. Albo po prostu nie mam sztabek, ale wydaje mi się, że nie mam sztabek. Dobra, pierwsze co? Zrobimy jedną ważną rzecz. Pewnie zastanawiacie się co? Pójdziemy zabić smoka.
Pracuję dla Belethora w sklepie wielobranżowym.
Smoki. Idziemy na melanż. Idziemy się pizgać z jakimś innym cesarstwem. Nie. Otóż mój plan jest znacznie bardziej skomplikowany i ambitniejszy. Mianowicie przeczytamy sobie listy. Był taki jeden list, dostałem komentarz, że jak się... Chyba to jest to. Był jeden odcinek, gdzie przychodziliśmy koło takiego domku i mówiłem, że zajebista hacjenta i to była taka babka, z którą się nie dało pogadać. Ten komentarz, że na dziesiątym levelu przychodzi do ciebie kurier i właśnie daje ci takie wyzwanie wojowniczki i chyba <laughs> obstałem, że jak jest wyzwanie wojowniczki, to będziemy się z nią pizgać, no ale zaraz zobaczymy. Hendraheim, tak, to to. Wiele lat temu moi przodkowie wznieśli na zboczu góry na północ od kopalni wąwozu żółci potężny dwór. Nazwali go Hendraheimem. Dom wojownika, który mógł mierzyć się z samym Sovngarde'em. Jako ostatnia z mojego klanu chcę go zostawić w spadku prawdziwemu wojownikowi. Także narodowi słyszałem, że potrafisz posługiwać się mieczem, ale chcę to sprawdzić sama. Oj, sprawdzisz. Oj, sprawdzisz. Dobra. Gdzie jest ten Hondre Huime? Jest tutaj. Nie wiem, jakaś bajera, coś ten teges, czy od razu do rzeczy. Wulfrad jest. Zaznaczę sobie w ogóle to zadanie. O, Hendraheim.
Tak.
Słucham. Czy to ty rzucasz mi wyzwanie? Co za głupota. Nie no. Dotarł do mnie twój list.
Rozumiem.
Rozumiem. Yy.
Walcz albo zgiń z godnością.
No dobra. Eldwina, płonąca tarcza. Nie, nie, nie pomagaj, Farkas, nie pomagaj. To jest sprawa godności. O, o ty małpo.
Nie dam ci rady.
No nie dasz.
No, no.
Dobra. Co tam miałeś? Klucz do Hendraheim. Wiadomość.
Ej, windy. Od jakiejś tam windy, złoty wysadzony naszyjnik, zwiększa kondycję, o fajny pierścionek, norski miecz z kwaru, ulala, fajny mieczyk, fajny. Dobra, ale zanim cokolwiek, no i zapomniałem. A, właśnie, wiadomość Edwiny. Kiedy świat był młodszy, wszystko było prostsze. My albo oni. Walczyliśmy o przetrwanie w śmierć, odnajdowaliśmy chwałę. Teraz walczymy z własnymi braćmi i siostrami od tarczy. Dla proporców, które zwracają się gdzie wieje wiatr. Po zabiciu Hiarka na polu bitwy moim ślubowaniem było nigdy więcej. Okej. Dobra, chuj z nią, mam hacjentę, nie? Zobaczmy co tu, jak to wygląda w środku. Mam rozumieć, że to teraz moje. Ja pierdolę, ale hacjenta, ale stojaczków. Płytowe rękawice. I tu jest wszystko. Grzybki. Klejnoty duszy. Ale sztos. Mamy jedzonko. Nawet mamy gitarkę. Lutnię. Ale, ale sztos. No nie no, powiem wam tak. Wygląda to co najmniej zajebiście. To jaki na bronie? Zajebałem coś chyba. To jest zwierciadło, blokowanie wzrasta. Kuźnia, młot i kowadło. Coś mi wzrośnie od tego. Debilizm co najwyżej. Pieśni trucizny, tutaj prawdziwa bohateria. Ja pierdolę. Nie. Prawdziwa barenzja, bohateria. <laughs> Kurwa, ale jaja. Dobra. Mm. Mamy trochę sianka. Tutaj mamy szkatułkę jakąś. A tu pusto jest w tych szufladkach. Żółta księga zagadek. Nic się nie nauczyliśmy. Nordowie powstańcie, okej. Coś tam, coś tam. Wilcza królowa, ta? Ta. Chyba się nic nie nauczę z tych książeczek. O, norski topór bitewny, ale zajebiście wygląda. Nie będę go ruszał, nie będę go ruszał. A to nasze wyrota. No klasa, smocza wojna. Mm. Klasa. Nie, wygląda to sztos. To jest chyba nawet miejsce dla dziecka. Tak, w tej grze, grze można mieć dziecko, adoptować dokładnie. Ale kto i po co by to robił? <laughs> Dobra. Kurwa mać, muszę czytać więcej tych notatek. Książek w ogóle, kurwa, warto jak nie wiem. Dobra, księgi, zaproszenie na obiad. Samantha, z przyjemnością zapraszamy na obiad z napojami w posiadłości Krwawego Chłodu. Jesteśmy nasz, jesteś naszym honorowym gościem, a więc zachęcamy do przyjścia nieco wcześniej, zapoznania się z innymi zaproszonymi. Gdy już zechcesz wziąć udział w uczcie, poproś kelnera o menu, a on wprowadzi cię do sali bankietowej. Podane zostaną najwspanialsze i najsmaczniejsze potrawy, przystawki. Coś tam bla bla bla. Tutaj zaginiony kupiec. To to wyzwanie wojowniczki możemy sobie wyjebać. Wiadomość Edwin możemy sobie wyjebać. Ulotka z muzeum.
To jest w Dawnstar, czyli w Gwieździe Zarannej. To taki też misja poboczna ma... Jak to się nazywało? Brzytwa Merhuna? Coś takiego, kurwa, no taki tam fajny, fajny, fajny dagger. Ale chwila, ja miałem takie jedno zadanie, co zwróciło yy, moją uwagę. Coś tam, jakiś orzeł. Coś takiego było. Jest. Znajdź miecz czerwonego orła. Gdzie to jest? Daleko muszę za tym iść? O Jezus. No dobra. Właśnie, tu jest w ogóle... A, to później sobie pójdziemy. Plantacja Złote Wzgórze. Tam też dostałem komentarz, że też to można jakieś hajsy zbierać. Co jakiś czas. Także no zobaczymy później sobie to, może jeszcze dzisiaj ogarniemy. Ale chciałbym zacząć jakiś porządniejszy storyline, no ale zobaczymy. Najpierw zobaczmy sobie tą misję. Może to jest jakaś dłuższa misja, nie wiem, nie mam pojęcia. Nie robiłem tej misji nigdy w życiu, pierwszy raz o niej słyszę. Także no zobaczymy. Tak jak mówię, w Anniversary Edition jeszcze nie grałem. To jest moje pierwsze takie czyste pogranie, że tak powiem, nie? Dobra, daleko to jest jeszcze? Dobra, to ja wam zrobię cięcie i widzimy się na miejscu. Dobra, jesteśmy na miejscu. Droga była krótka, nic tam się specjalnego nie działo. No jakaś tam owieczka koło mnie biegła, ale koza, owieczka, nie wiem. Dobra. Jaskinia czerwonego, Reduta Czerwonego Orła. Renegat. Uuu, uuu, gość. Współczuję. Jebane schody, mój Nemezis, no jasna cholera.
Jesteś niczym.
Bang! <laughs> Zajebista animacja. Łuk renegatów zadaje czternaście. Mój zadaje szesnaście. No niestety, było blisko, ale... Mm. Nie wiem, macie tu jakąś skrzyneczkę czy coś wartego uwagi, cokolwiek? No parę potek, wiadereczko. Dobra, nic tu nie ma. Dobra, wchodzimy od razu do środka. Nie wiem, czego się tu spodziewa. A chwila, to jest to? A nie! Ale chwila, to mnie prowadziło tutaj. No nic, wejdziemy tu, zobaczymy, co to jest. Przejdziemy sobie, no bo znajdź miecz czerwonego orła, jest jaskinia czerwonego orła, no wydaje mi się, że...
Tutaj!
że dobrze weszłem.
<laughs> Każdy na strzała. Piwki małe. Dobra. Nie wydaje mi się, żeby to była jakaś długa jaskinia. O cholera, chyba jednak jest. To, to tak. O kurwa! <laughs> Mówię, gdzie to spadają te kamienie, a to mi na łeb, kurwa.
Tego właśnie chcesz, co?
Myślałem, że przeszłem dalej i nie wiecie. Nie trafiłem. Uuu, o, zajebiście wysoka jaskinia. Dobra, muszę przestać zwiedzać, muszę zacząć walczyć. Mieć ich już z głowy. Mm, ale miks. Co ja znowu wziąłem? Wyglądało jak łuk. Nie wiem. Albo ten łuk zniknął. Padł gdzieś w przepaść. O, <laughs> Jezus Maria. <laughs> Ale dostał gwałt. E, nie. E. Został zniszczony. W taktyczny sposób. Dobra. Mhm. Reduta Czerwonego Orła. To jestem trochę bliżej, czy nie? No, jestem, nie jestem. Mam wrażenie, że tutaj cały jeden wielki obiekt to jest właśnie ten czerwony orzeł. Dziękuję. Do widzenia. A ty kur... Gadaj. Złoto jakieś masz? Wy jesteście biedni, wy nie macie złota. Ajajaj. A macie strzały jakieś dobre, to chyba były to z bulwo, z bulwokorka.
Mam cię! Za pogranicze!
Dobra, musimy się trochę podleczyć. Gdzie to jest jakiś renegat? Tutaj. Uta. Wyglądasz, jakbyś miał coś fajnego. A nie, to są po prostu strzały renegatów, to nie są te z, z tego korko, coś tam.
Trzeba było tu przyłazić.
Mam cię!
Dobra. Następna. Pojebana z tymi mieczami, siekierami. No wszyscy chcą mnie zabić, ja nie wiem dlaczego. To oni do mnie mają. Może nie jestem jakimś renegatem, no ale kurde, bez przesady. Jestem ciekaw, jak wygląda ten miecz Czerwonego Orła, nie? Mam nadzieję, że będzie zajebisty. Nazwę ma dojebaną, nie powiem. Czuję taki, czuć taki respekt do tej nazwy, nie? Miecz Czerwonego Orła. W ogóle mam nadzieję, że ten miecz będzie dwuręczny, a nie jakiś jednoręczny, frajerski.
Nie? No, chodzi o podejście do mieczy jednoręcznych, to ja lubię bardzo, lubię tak grać też, ale teraz mówię, chuj, pójdę, pójdę pod dwuręczne, nie? Ale kurde, no i tak mam nadzieję, że będzie dwuręczny. <laughs> Dobra. Przyzwę ci kolegę. Wezmę sobie Wufrala do ręki.
By rzucić mi wyzwanie!
Ty, ty masz ebonową co? E, ebonową tą? Ebonowy topór wojenny. To jest Furia Czerwonego Orła. Zadaje celowi pięć punktów obrażeń od ognia płonące cele. Znajdź miecz czerwonego. Odkryj sekret grobowca. Ło, to to jest to! Łe, to ja myślałem, że to będzie jakiś, jakiś coś super, coś ten teges. To sobie sprzedamy, bo trochę kosztuje. Weźmy, znaczy, no, weźmiemy i sprzedamy. Co to jest? Rytuał Czerwonego Orła. Kąpszy ostrze w ludzkiej krwi zaniesie na kopiec buntownika wraz ze swoją ofiarą i módl się z tymi słowami. Władczy Czerwony Orle, bla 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 bla. No coś tam, jakiś rytuał. No ale dobra, weźmiemy to sobie, może, może mi się przyda. Nie wiem do czego, ale może się przyda. Co tam Dremora? Co tu macie? Naszyjnik wybitnego dzierżenia, takiego jednoręczną. Kurwa, to nie to. Większa zdolność, ciężki pancerz. Coś sprzedamy. Rzucanie czarów przywołanie przy regeneracji magii sto procent. Uuu. Zostawię, ale chwilę, jaki mam naszyjnik? Otwieranie zamków, serio? Mam takie dojebane naszyjniki, ja. To sobie weźmiemy. Zdolność ciężki pancerz o, o siedemnaście punktów. Właśnie, czy ja mogę sobie rozdać punkty yy, dodatkowe w ciężki pancerz? Prawie mam go na stówkę w ogóle, nie? Znaczy no, ze... Prawie mam go na stówkę z tymi dodatkami, prawda? Dobra. Chwila, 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 chwila. Kopiec buntownika. A, to po prostu drzwi na ekspercie. Legenda Czerwonego Orła. Co to jest? Powieść to spisana przy pamięci klerowej studentki Akademii Zimowej Twierdzy. Pewne elementy legendy umieszczają ją w czasie około tysiąc trzydziestym, choć jak w tradycji ustnej większa jej część jest zapewne późniejszym, no coś tam, coś tam. A, dawno temu na rozdzielonych wzgórzach urodziło się dziecko nazwane Jefoalem, co w języku o, oznacza czerwony orzeł. Z powodu ptasiego wrzasku, który towarzyszył jego narodzinom oraz szkarłatnych kwiatów na jesiennych wzgórzach. Tak zaczęła się jego legenda. Dziecko do granicza? Narodzone pod... Kurwa, napisał to, jak, jakieś dziecko to napisało, kurwa, flamastrem. Nie, ja pierdolę, nie mogę się w ogóle rozczytać czasami. W dupie z tym. No, jakieś tam dziecko się urodziło, czerwony orzeł, bla, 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 bla. Tyle, tyle wiem.
Tworzymy sobie ten most. Wyczuwam tutaj skrzyneczkę. Albo coś przydatnego mi w jakikolwiek sposób. No i hajs, i się nie myliłem, tak myślałem właśnie. Nie ma tu nic, serio? Nie. To te schody. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Tu jest zaś... Od razu mamy przejście, także nie będę musiał się pchać przez te zasrane skały. Serio? Złoto, dziewiętnaście złota w skrzyni takiej wielkiej, no nic. Tu nie ma znowu nic. Tutaj. A, zniszczone książki. Dobra. No, tak jak mówię, od razu sobie tutaj wyjdziemy. Mamy zaś jaskinię. O, to jest. Proszę wilki. A no, nie myliłem się. Chodźcie. Ile was jest? Dobra. Gdzie ta dziurka? Gdzieś tutaj. Okej. Kopiec buntownika. A to co jest coś specjalnego ten miecz, kurwa? Furia Czerwonego Orła. Hmm. Nic specjalnego jak dla mnie. Zwykły nordycki miecz zenchantowany. Na ogień. Ulala. Żelazny wielki miecz. Chwilka, ja sobie tu pozwiedzam. No nic. Użyj miejsca na broń. Pewnie na ten... Ta. A tu się coś otwiera i co mogę to wziąć, to się... O jest! No dobra. Znaczy sobie sprzedam, no ale nic. Może sobie go gdzieś postawię w, w nowym domku, bo w końcu mamy. Co tu takiego jest? Ulala, ale sala jebitna. No chwila, właśnie mówię, jak walę tego szkieleta, walę. A to jest czerwony orzeł. Bang, bang. Weź mnie uderz, pokaż jak, pokaż jak bijesz. No dawaj. O kurwa, dobra, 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 nie pokazuj. Kurwa mać.
Dawaj. Dobra. Nie żyje. Naostrzony pradawny... Naostrzony pradawny norski wielki miecz palenia. No spoko, wielki miecz już wygląda sensowniej. Diadem z miedzi i ten. No nie gadaj, że mam za dużo obciążenia, no. O jest, za duże. No trochę w sumie tego mam. To zaś miałem sprzedać. Kurde. Nie no, szkoda mi tego wyrzucać, to waży tylko sześć. Wszystkiego mi szkoda wyrzucić. Dobra, chwilkę, przejrzę, przejrzę sobie na szybko. Dobra, na razie mi to, to niepotrzebne. Mam jeszcze smocze kości, smocze łuski. To już mi trochę ulżyło. Dobra, na razie mamy luz. Dobra, nic. Zobaczymy, co, co, co tu jest. A, skrzyneczka po prostu. Taki mały questik. Poczko. Szanuję, fajny, fajny. Krasnoludzki wielki miecz. Poproszę klejnociki. Uuu. Która leczenia ta największa klasa. Co mamy w tym kuferku? Szklana tarcza. Ajajaj. Diadem magii. Zwiększam magię o trzydzieści punktów. Nawet tej tarczy nie biorę. Nawet tej tarczy nie biorę. A co, to już wszystko? Nie, no myślałem, że... Kurde, to aż całe sanktuarium dla niego zrobili, kurde. Dla tego czerwonego orła. Aż gościu musiał pilnować jego mieczyka. Tu jest w ogóle jakiś, kurwa, ołtarz, nie wiem co to jest. Dobra, wychodzimy. Oczywiście na powrocie wezmę sobie ten mieczyk i sobie gdzieś postawię w chałupce. Dobra. Wychodzimy. Tu już jeden questik mamy z głowy.
Jaskinia. Mroczna, niebezpieczna.
Kurwa. Mroczna, niebezpieczna, no trochę tam. E, dobra. Pójdziemy sobie do Rzecznej Puszczy. Bo tamten handlarz, on łyka wszystko. Jak ja, co mu tylko rzucisz, to on to łyknie i sobie to, sobie to ode mnie kupi. Minus taki, że nie ma dużo siana.
Czegokolwiek zapragniesz. Na Ismira.
Możesz być w kuźni, proszę.
Mogę wykuć wszystko, co jest proste i mocne.
Prostej mocy.
Ach, tu jesteś.
Szukasz nowego ostrza? Potrzebujesz żelaza albo stali. To fantazyjne el... Nie ma pro... Kamień szlifierski, jeżeli masz surowce.
No nareszcie, co masz na sprzedaż?
Hmm. Miecze, hełmy. Praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Pokaż, co tam masz. No spoczko. O! <laughs> Kojarzę taką zbroję. Orkowe rękawice łuskowe. Stalowe żołnierskie rękawice, tak? Tak. No nie masz nic ciekawego, no. Sprzedam ci parę rzeczy. Ile ty masz? sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Dobra, to... To i... O kurwa, sprzedałem tego z tym, na te dusze. Dobra, mniejsza z tym. Yy, to... Z, coś za sześćdziesiąt pięć. To... Sprzedam ci parę moich takich bajerków. Mianowicie to. I na to nie masz hajsu. Dobra, idę do konkurencji.
Mhm.
Dobra.
Nareszcie szpon jest tam, gdzie powinien być.
Dziękuję. A, trochę tego, trochę tamtego.
To dla nas bardzo ważne. Dziękuję.
Dobra, najpierw ci sprzedam to, parę rzeczy. To. To by było mądrze zakładać, ale mi się po prostu, kurde, nie chce. Ale mam tych diademów. Kurde. Odporność na, mlu, na mróz, otwieranie zamków. A sprzedam ci to tak, może być. Dobra, i to na razie tyle. A co ty masz, gościu? Może ja coś od ciebie kupię i wtedy odzyskam mój hajs z powrotem. Kupimy sobie trochę tych strzał, bo wyglądają zajebiście. Może kiedyś ich użyję. Elfie rękawice pięściarza. No, wyglądają już to. Ło! Ale krasnoludzkie zajebiście wyglądają. Jak takie dagery z Assassin's Creed'a. Ale sztos. Dobra. Zajebioza. Kuta żelazna tarcza. Pierścień pewnego uchwytu. Uuu, uuu, ataki broni dwuręczne zadają o dwadzieścia procent więcej obrażeń. Zajebiste. Wezmę to na pewno. Na pewno, jak no chyba, że jest coś lepszego, ale raczej wątpię. No ja tu już masz jakieś takie bajery. No i dobra, ja wiedziałem, kiedy do ciebie przyjść. To, to. Klasa. A jakie, jakie mam w ogóle pierścień?
Lepszego rycerza. Nie, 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 nie. Zostawimy sobie ten.
Następnego. Jesteśmy. Rozejrzyj się.
Tak, nadal masz tyle, tyle siana. Także klasa, ja ci sprzedam parę rzeczy. Sobie ten... Tych lodowych kolc ci sprzedam, nie będzie mi to potrzebne. Norski miecz skwaru ci sprzedam. Róża sanguina, no chyba cię powaliło. Nigdy w życiu się jej nie sprzedam. Ale chwila, on był czerwony. Teraz jest zguba czerwonego orła. Nie umarli na maksymalnym trzynastym poziomie zadają, zapalają się i uciekają przez trzydzieści sekund. Tamten enchant był trochę lepszy. To ci też sprzedam. To ci też sprzedam. To ci też sprzedam. To ci też sprzedam. To ci też sprzedam w końcu. Będę się tego. Masz tutaj parę pierścionków. Troch, trochę ich tutaj nazbierałem. To ci sprzedam. To ci sprzedam. To ci sprzedam. Kurwa, no i znowu jestem bez siana. Znaczy, no, on bez siana.
Do następnego razu.
Dobra. Ale pięćdziesiąt jeden bił mój Wulfrad przed... Y, siedemdziesiąt jeden teraz bije, a moje ebonowe ostrze ile bije? trzydzieści jeden. No, upgrade jest upgrade, tak? Chwila, czy ja mogę wiedzieć sztabki stali? Później muszę sprawdzić na necie, czy można tego Wulfrada ulepszyć, bo to jest tragedia. Yy, dobra. Czy ja zdążę zrobić jakieś zadanie, albo chociaż zacząć? Mm, odbić muzeum. O, to sobie może zrobi zrobimy. Zbadaj ruiny Ark... coś tam. Arkangzam. Arkangzam, no. Gangnam Style. Te, te właśnie ruiny. To jest pod Markarthem, także... Właśnie. Pójdziemy sobie do tego do mojego domku, odłożę ten mieczyk i tą tarczę. Będę sobie właśnie zbierał takie pierdoły, takie... Takie znaczące itemki, które mają <laughs> jakieś większe znaczenie, to będę sobie zbierał. Dobra, tutaj mamy manekina. Czy ja mogę ci dać tarczę? Mogę. Tos. Ehm, tutaj do tej gabloty damy... A, ja chyba muszę w ręce trzymać. No, nie powiem, wygląda fajnie. Dobra. Yy, właśnie. Mm, przepraszam, ja tu mogę, mogę coś tu położyć?
Dobra. Nie wiem, co jest na tą gablotę, ale na pewno nie miecz. Pierś, pierścień w ogóle jak pasuje, kurwa. Taki... <laughs> Dobra. Ile mamy już? Mamy już trzydzieści minut. Kurde. Szybko to strasznie zleciało. No ale dobra. Także w następnym odcinku zajmiemy się właśnie tym zadaniem. Do tego Ar Arkang, no tego Gangnam Style'a tam sobie pójdziemy. I porobimy fajne rzeczy. Z panem Forge Masterem. Jeśli kto wie, to wie. Ale ja nikomu nic nie będę spoilerował. Mhm. Także zrobię sobie zapis i widzimy się w następnym. Siema, elo, cześć.